W dniu dzisiejszym wykonaliśmy zabieg obustronnej regeneracji, odbudowy kości w żuchwie, zarówno w wymiarze pionowym, jak również na szerokość. Pacjentka zgłosiła się do nas celem uzupełnienia brakujących zębów w odcinkach bocznych żuchwy. Natomiast po wykonaniu zdjęć i tomografii okazało się, że ze względu na rozległe ubytki kostne jest to na chwilę obecną niemożliwe. Zabieg wykonaliśmy w znieczuleniu miejscowym. Jest to znieczulenie, które jest w zupełności wystarczające do tego typu zabiegów. Pobieramy kość własną pacjenta z kąta żuchwy. W tej okolicy u każdego z pacjentów występuje duża ilość kości własnej, którą możemy pobrać, a po okresie sześciu do dwunastu miesięcy w tym miejscu u pacjentów całkowicie regeneruje się ta kość własna, którą pobraliśmy. Dzięki czemu po okresie roku ponownie możemy nawet taki zabieg powtórzyć. Po pobraniu kości własnej e, umieszczamy ją w miejscach e, ubytków mm, kości e, i odpowiednio zabezpieczamy specjalną e, do tego membraną. E, ranę się zaszywa, zamyka i po okresie sześciu miesięcy w tym miejscu odtwarza się naturalna kość własna pacjenta, e, która ma najlepsze właściwości, mm, jeśli chodzi o utrzymanie implantów, ponieważ tak samo się zachowuje jak naturalna kość własna pacjenta.